Jakie są cechy fajnego taty? Zapraszam na ten odcinek. Pierwsza sprawa. Tatusiu, odłóż ten telefon i pobaw się ze mną. Co mam na myśli? Myślę, że tatusiowie bardzo chcą spędzać czas ze swoimi dziećmi, bawić się, czytać im książki. Tylko warto zastanowić się, jak ten czas z dzieckiem wygląda. Bardzo często mamy w ręku telefon, bardzo często jesteśmy online, bardzo często chcemy wiedzieć, co się dzieje u innych. Czasem może za dużo. Jeżeli wiesz, że teraz poświęcisz dziecku czas, drogi tato, że masz naprawdę na to swobodne 30 minut, bardzo Ci polecam odłożyć telefon na bok, pokazać dziecku, że teraz jest dla Ciebie ważne. Co więcej, gdy w trakcie dostaniesz SMS-a, to wytłumacz dziecku, tak, wiem, że mam wiadomość, ale teraz spędzam czas z Tobą. Dlaczego to jest takie ważne? Bo zaobserwowaliśmy to w naszej rodzinie, zarówno ja, jak i Łukasz, gdy stosujemy taką metodę, takie podejście do efektywnego i fajnego spędzania czasu z dziećmi, naprawdę ładują się naszą miłością, są spokojniejsze, są bardziej radosne i mamy takie poczucie, że to jest dobrze spędzone 30 minut. Nie musi to być długo, ale zrób tak, żeby dziecko czuło, że jesteś tylko i wyłącznie z nim, a nie z telefonem i z nim łącznie. Druga sprawa. Tatusiu, czy masz teraz dla mnie czas? Zastanówcie się, jak reagujecie na takie zdanie dziecka. I uwaga, nie chodzi mi o to, że dzieci mają być rozpieszczone, że dzieci mają mieć spełnione każdą zachciankę. Nie. Chodzi o to, że jeżeli przez kilka godzin w ciągu dnia ostatnich okazuje się, że dzieci same się bawią albo troszeczkę przepychamy je, a za chwilkę, a poczekaj jeszcze troszkę, a teraz jestem zajęty, to nie dziwmy się, że potem dziecko pokazuje jakieś złe swoje negatywne emocje, że szuka naszej uwagi, szuka naszej miłości i czasu dla siebie. Dlatego tak ważne jest zaplanowanie sobie na przykład z samego rana, jak na przykład w niedzielę mógłbym spędzić czas z moją rodziną, z moją żoną, z moimi dziećmi. I uwaga, przechodzimy do punktu trzeciego. Tatusiu, czy pójdziemy dzisiaj na rower tak jak obiecałeś? Tu są dwa ważne aspekty. Zobaczcie, obietnica. Czy dotrzymujecie słowa wcześniej danego swojemu dziecku? Przedszkolaki bardzo dobrze to pamiętają, że są z rodzicem umówione na spotkanie, na jakąś zabawę, może na wspólne gotowanie, może na wspólne skręcanie szafki.
Dotrzymanie obietnicy jest bardzo istotne. I uwaga, jeżeli Wam się to nie uda, z różnych względów, to jest tylko życie, nie jesteśmy perfekcyjnymi rodzicami i nie o to w tym wszystkim chodzi. Chodzi o to, żebyś przyszedł do dziecka, przyznał się do błędu, przeprosił i powiedział, że postarasz się, żeby tak się już nie zdarzało. A drugi aspekt tej trzeciej cechy fajnego taty to to, żeby starać się, mając więcej niż jedno dziecko, żonglować tym czasem. Starać się spędzić czas z każdym dzieckiem z osobna, nawet chwilę, nawet trochę i podczas tego spotkania podkreślać to. Zobacz, masz tatę tylko dla siebie. Mamy chwilę na nasze męskie spotkanie bądź na spotkanie tata z córką. To jest naprawdę bardzo ważne w budowaniu więzi. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, na którym znajdziecie treści o macierzyństwie, ojcostwie, o małżeństwie. Znajdziecie mnie również na blogu Mama Codziennie Zadbana na Facebooku i na Instagramie. Cześć!